Mączka, ale prosto w Greczynkę. A Nowicka i Lesia Smolin przebiegła w poprzek cały parkiet Waldemara Szafulskiego. Urbaniak w nogi Kepesidu. Smolin. I znowu Magdalini Kepesidu. Smolin. Nowicka do skrzydła. Do Wolownik. A Kepesidu po raz kolejny. Udan. Mączka. Harić i Magdalini Kepesidu. Bez wątpienia bohaterka dzisiejszego meczu. W odpowiedzi próbowała Borysławska, domagała się faulu, ale broni Magda Kepe. A oprócz tego, że jest świetną bramkarką, dzisiaj jeszcze pokazuje jakieś umiejętności aktorskie. Pięć bramek, mało czasu. Andrzejczuk z rzutem, ale Magdalini Kepesidu i M V P w starcie Magdalini Kepesidu. Tak jak wspominałem, nie mogło być inaczej. dwadzieścia jeden obronionych rzutów.
Jak najbardziej pasuje. Magdalini Kepesidu.